Cześć, witajcie w kolejnym odcinku kursu na wnętrze. Jest to odcinek sześćdziesiąty szósty. Będę pokazywała Wam dzisiaj przykłady zastosowania granatu we wnętrzach, z jakimi kolorami łączyć, jak sobie poradzić z granatem, czy można go stosować na przykład na całych dużych powierzchniach. Ten temat już poruszałam, także jeżeli byście chcieli więcej informacji na ten temat, zapraszam Was do poprzedniego odcinka. On będzie tutaj pod tym filmikiem podlinkowany. To jest kolor roku panton dwa tysiące dwadzieścia, to też jest kolor granatowy. Ja ten kolor bardzo lubię. Opisywałam go też w mojej książce Od inspiracji do aranżacji. Robię, pisałam też artykuły na ten temat i dużo projektów w tym kolorze mamy, tam gdzie ten kolor występuje właśnie w takich większych ilościach. I dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę tutaj, słuchajcie, pokazać, co można z takim kolorem zrobić i jak się fajnie z nim pobawić. I już Wam, słuchajcie, już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję. Sobie włączę tu katalog.
Ok. Kilka, kilka inspiracji z różnych wnętrz. Na koniec odpowiem też na Wasze pytania, jeżeli będziecie je mieli. Takim pierwszym kluczowym pytaniem, które się pojawia, to czy kolor granatowy możemy robić w dużych ilościach na dużych płaszczyznach? Oczywiście, że możemy. Kolejne pytanie, czy tylko w dużych, bardzo oświetlonych pomieszczeniach, czy w mniejszych też? Oczywiście w mniejszych też. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jakie, słuchajcie, są Wasze potrzeby, jakie kolory lubicie, czy lubicie kontrasty, czy lubicie na przykład jak jedna ściana jest granatowa, ciemna, a wszystkie inne są jasne i mamy takie ładne odbicie tego koloru właśnie na tej jednej ścianie. Czy lubicie dekoracje w tym kolorze, czy lubicie właśnie akcenty, które są jasne i ciemne we wnętrzu. Także granat daje bardzo dużo możliwości, jest to kolor bardzo elegancki, bardzo szlachetny. Pięknie współgra nie tylko z kolorami bazowymi, takimi jak biel, czy szarość, czy kolory drewna, ale możemy go łączyć z kolorami takimi dopełniającymi do szarości, czyli takimi kontrastowymi, ale też możemy łączyć z kolorami, które są podobne, czyli granatowy to jest taki ciemniejszy niebieski, czyli wszystkie odcienie niebieskiego. Do tego możemy dorzucić na przykład odcienie złotego, czyli ze złotem będzie pięknie wyglądał. Może być świetnym połączeniem też z czerwienią. Ja za chwileczkę Wam pokażę takie właśnie przykłady. Tutaj mamy całą jedną ścianę, taką kluczową, na której stoi, przed którą stoi stół właśnie taki jadalniany i jest strefa living roomu. Pojawiają się też drobne akcenty w postaci granatów i niebieskich w poduszkach na sofie. Mamy też grafiki, które są na ścianie tutaj koło zasłon, które widzicie. Cała baza jest dosyć neutralna, mamy biele, mamy szarości, mamy masę betonową, pojawiają się akcenty też w czerni i jedna ściana jest właśnie ciemniejsza. Oczywiście odcieni granatu jest bardzo dużo, ten granat wpada bardziej w taki kolor morski, ale może być też granat taki ciemniejszy. To jest przykład wnętrza, który projektowaliśmy w Atoato. Przyprojektowaliśmy dwa mieszkania, które były połączone w jeden duży apartament i tam miało się znaleźć sześć czy pięć, już teraz nie pamiętam, chyba sześć pomieszczeń. Jedno pomieszczenie takie było wydzielone z dwóch, to jest takie małe pomieszczenie, w którym jest gabinet do czytania, tak? Jeżeli ktoś może sobie pozwolić właśnie na taki gabinet, to, to zachęcam, polecam, można się zamknąć, odizolować. I tutaj mamy też dużo kontrastów, mamy też czerń, ale pojawia się granat. W ogóle granat z czarnym będzie bardzo ładnie wyglądał, więc tutaj polecam Wam, żebyście ten kolor sobie łączyli i stosowali. I możecie go łączyć też z kolorami złotego różu, w ogóle różowy będzie bardzo fajnie wyglądał, złoty, tak jak już powiedziałam, i różne odcienie yy, drewna, więc jak najbardziej możecie tutaj robić. Zobaczcie, jasne wnętrze, to jest sypialnia, Kolor granatowy pojawia się w dywanie, w jakichś tam grafikach, których teraz nie do końca tutaj widzicie, ale tego koloru granatowego nie jest za dużo, ale on powoduje, że coś się dzieje. Jeżeli byśmy zabrali ten kolor granatu właśnie z dywanu, to baza kolorystyczna byłaby bardzo monochromatyczna, czyli tak naprawdę szarości, czernie i no plus jakieś tam o, akcenty zieleni, jeżeli są oczywiście jakieś rośliny w, w danym wnętrzu. Ale ten granat powoduje, że jest już coś ciekawego i mamy ten kolor, tak, który się pojawia i ożywia nam to wnętrze. I oczywiście w zależności od tego, jaki kolor lubicie, taki kolor możecie zastosować. Ja dzisiaj Wam pokazuję przykłady zastosowania koloru granatowego. Tutaj ciemny, bardzo głęboki kolor granatowy, który ma dużo w sobie czerni, jak widzicie. Przez to elementy, które są czarne, jeszcze bardziej tą, ten ciemny, ciemny kolor potęgują i cała łazienka, która pomimo że jest mała, jest zbudowana właśnie na zasadzie kontrastów. Czyli mamy jasne płaszczyzny i ciemne płaszczyzny, które mocno dzielą tą przestrzeń na części i to powoduje, że to wnętrze jest bardzo dynamiczne i ciekawe. Także tu jest kolejny przykład. Ten kolor granatowy albo niebieski może też się pojawić w meblach, może pojawić się na przykład na posadzce. Tutaj mamy taką posadzkę, takie płytki, wzór płytek, które mają intensywny dosyć wzór, to tam też może ten kolor się pojawić, także możecie się pobawić i zaszaleć i coś takiego zrobić. Tutaj przeskoczyło mi właśnie na sypialnię. Po drugiej stronie łóżka jest też obraz właśnie w kolorze granatowym, gdzie, gdzie ten granat się pojawia. Oczywiście cały obraz nie jest granatowy. I teraz tak, tutaj mamy tylko łóżko w kolorze granatowym, czyli możecie wnętrze spokojne albo bardzo takie dynamiczne, w którym dużo się dzieje, też ym, wzmocnić albo spo-, spowodować, że ono będzie po prostu bardziej takie intrygujące, ciekawsze za pomocą mebli, które mogą mieć tapicerkę y, właśnie w kolorze granatowym. I tutaj mamy y, zagłówek, no całe łóżko jest tapicerowane w kolorze granatowym. Ten granat pojawia się troszeczkę w tapecie, ale też jest dużo koloru zielonego i niebieskiego i jak zobaczycie, te kolory ze sobą bardzo fajnie współgrają. Możecie też szukać takiej chłodnej całej palety barw do swojego wnętrza i na przykład zrobić sobie gamę właśnie z niebieskimi, zielonymi. Mówię oczywiście o granacie, czyli niebieski, zielony i granatowy połączone razem i do tego na przykład szarości albo ciepłe szarości, jakieś beże, kolory drewna. No tutaj naprawdę możliwości jest bardzo dużo. Tutaj jest połączenie z różem, o którym już mówiłam, i ze złotem. Granatowy pięknie wygląda, jeżeli jest połączony ze złotem. Oczywiście nie do każdej stylistyki będzie to pasowało, ale tutaj jak najbardziej możecie y, y, zaszaleć. I jeżeli lubicie taki styl New Hampton, Nowy Jork, glamour i tak dalej, to ten złoty będzie bardzo ciekawy. No i tutaj mamy zgaszony różowy. Różowy z granatem y, będzie pasował za, zarówno taki blady, delikatny, o jak na przykład tutaj ta tapeta za łóżkiem, Taki róż zgaszony, ciemniejszy i brudny róż. Także bardzo dużo odcieni różu, też różowe złoto, czyli na przykład jak tutaj mamy takie buteleczki na, na tej toaletce, które mają taki właśnie kolor różowego złota, to ten różowy kolor też będzie pasował, czyli możecie na przykład wykończenia lamp, jakichś mebli, nóg od konsoli, toaletki, od jakiegoś stolika kawowego, od szafki nocnej też zrobić właśnie w tym kolorze, oczywiście jeżeli ten kolor lubicie. Tutaj widzę, że troszkę mi się te slajdy pomieszały, to jest inne ujęcie na ten granatowy kolor. I zobaczcie, baza jest dosyć ograniczona, znaczy baza, jak gdyby ta bazowy kolor jest ograniczony, mamy tutaj te szarości, które się pojawiają i na ścianie, i w dywanie, i na żółta, poduszki i tak dalej, a cała, cała ściana żyje i ta sofa też ma taki fajny, nie sofa, tylko łóżko ma taki fajny, intensywny kolor. Teraz przykład bardzo małej sypialni w bloku, gdzie łóżko chowa się w ścianie. No tutaj nieraz się zdarza tak, że musimy dużo tych funkcji połączyć i nie mamy po prostu wyjścia. Musimy mieć biuro, musimy mieć na przykład jakiś gabinet, musimy mieć jakieś miejsce do spania, wydzielamy to miejsce, ono jest bardzo małe, a chcielibyśmy na przykład yy, grać w jakieś gry, no zależy kto ma jakie oczywiście yy, pasje, no i wtedy warto po prostu takie łóżko móc schować do ściany i mieć funkcję sofy. Takie łóżko oczywiście w internecie znajdziecie, jest bardzo dużo rozwiązań. No ale w tej przestrzeni trzeba wykorzystać każdy kawałek, więc tutaj mamy też zrobioną toaletkę i regał na książki, a tylnia ściana jest zrobiona właśnie w kolorze granatowym, włącznie z fragmentem sufitu. Tutaj też się nie musicie bać, możecie zaszaleć i możecie nawet sufit pomalować w kolorze granatowym. Wszystko zależy od tego, jaki będziecie mieli pomysł i w jakich proporcjach to zrobicie i jak łączycie z innymi kolorami. Zauważcie, że tutaj mamy tylko granat i niebieski, szarość i biel. Tutaj praktycznie nic nie ma. Aha, jeszcze, no, jeszcze jest ciepła podłoga, tak? Ale podłoga mogłaby być też chłodna, mogłaby być w bieli, mógłby być dom wybielany, także tutaj y, tych możliwości jest naprawdę dużo. Tutaj ym, przeróbka domu, takiego bardzo dużego y, domu, który już trochę lat ma, ale nie, nie, w, nie w Polsce, także bardzo specyficzna jest tutaj architektura na tym osiedlu i część rzeczy jakby musieliśmy zostawić, zachować. Tutaj meble te z tyłu białe, one już były, podłoga została, kominek też był w tym miejscu i była ściana pokryta stiukiem w takim niebieskim, bladym, jasnym kolorze. Ale kolorystyka, która się tutaj podobała, była zgoła jak gdyby inna, ale jednocześnie też chłodna, więc tutaj bardzo zależało na tym, żeby połączyć właśnie taki kolor czerwony, nie wiem, czy tu będę miała jeszcze, o, mam jeszcze jedno ujęcie, taki ciemny kolor zgaszony czerwieni połączony z granatem. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ta czerwień z tym dywanem, który jest taki przemazany granatowy. Z tyłu mamy zasłony, które są granatowe i mamy też jadalnię i mamy krzesła, które są tapicerowane w takim zgaszonym granatowym kolorze. Do tego jest oczywiście obraz, który ma właśnie takie odcienie granatu. I w kuchni, tutaj jest od strony kuchni jest otwarta cała przestrzeń na jadalnię i też mamy matową kuchnię we froncie takim niepalcującym się, połączonym z białym kamieniem, z białym spiekiem, który ma takie delikatne linie marmuru. To też bardzo fajnie wygląda, więc zobaczcie i w salonie, i w sypialni, zaraz Wam pokażę jeszcze pokoje dziecięce, i w kuchni ten granat ze sobą bardzo fajnie, yy, znaczy odnajduje się ten granat w różnych konfiguracjach kolorystycznych i bardzo fajnie wygląda z różnymi kolorami, także jest to bardzo ciekawy kolor, który naprawdę yy, zmienia wnętrze i nie musicie się jego obawiać. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie materiały będziecie używali, bo tak jak mówię, to są fronty, które się nie palcują, ale no, można przeróżne fronty, można nawet z płyty laminowanej coś takiego wykonać. Tutaj taka bardzo klasyczna i spokojna aranżacja i mamy tak naprawdę kolor granatowy tylko w mm, plakacie, który się znajduje na cegle i w narzucie. E, oczywiście poduszki też mogłyby być granatowe, mogą być różne odcienie szarości z granatem, ale zobaczcie, jak fajnie ten granat wygląda z ciepłym odcieniem drewna, z cegłą. Także nawet w tym układzie możemy po prostu coś takiego sobie zrobić i to będzie bardzo fajnie wyglądało. <clears throat> Tutaj dostaję informację, że jest trochę cicho. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Już zaglądam, słuchajcie, do Was. Już zaglądam do Was. Mm. Za cicho. Niedobrze. Czy teraz jest lepiej? Dajcie znać, czy teraz jest lepiej. Przesunęłam trochę mikrofon. Mogę jeszcze go podgłośnić. <clears throat> Lepiej. To dobrze. Tak, tak. Tytuł. Widzę, że tytuł muszę zmienić. <clears throat> Już do Was wracam, zaraz przeczytam Wasze komentarze. Dzień dobry, Joanna. Cześć, Aniu. Tak, już widzę. E, czy to jest kurs na wnętrze, bo tytuł live jest inny? Tak. Nie wiem, czy teraz się zrobił już upgrade i jest nowy tytuł, czy nie. Jak nie, to zaraz zmienię po live'ie. <clears throat> Dobrze, czy teraz już jest ok? Głośniej. Mhm.
U niektórych jest dobrze, u niektórych jest... Teraz powinno być głośniej, bo mikrofon przesunęłam. Dobra. Żeby nie przedłużać, słuchajcie, żeby nie przedłużać, już Wam pokazuję, już Wam pokazuję dalej. Tutaj mamy ścianę, która cała jest granatowa. To jest taki pokój do pracy połączony z, z pokojem gościnnym. To jest bardzo często stosowany zabieg. Jak nie mamy dodatkowego, dodatkowej przestrzeni, to możemy właśnie sobie takie biuro połączyć z sofą, która jest rozkładana. Jeżeli ktoś do nas przyjedzie, to może się na takiej sofie przespać, więc to jest dobre rozwiązanie. I zobaczcie, <clears throat> to wnętrze nie jest duże. Ono nie jest duże, ale ta granatowa, ciemna ściana bardzo fajnie wygląda. Oczywiście, jeżeli stosujecie takie, takie ciemne kolory, warto wybrać dobrą farbę, taką, która będzie zmywalna albo szorowalna, taka lekka satynka, żeby łatwo można było wyczyścić, bo na takich ciemnych ścianach jednak mm, widać ten brud. Ja mam też dwie ściany czarne, więc po prostu wiem, o czym mówię, więc tutaj trzeba na to y, zwrócić uwagę, ale na takim ciemnym, taka ciemna ściana jest świetnym tłem do różnego rodzaju grafik, do fajnych mebli, y, do ładnych tapicerowanych tkanin. Także tutaj warto y, pokusić się i zaszaleć i coś takiego zrobić. Oczywiście nie tylko granat będzie fajnie wyglądał i będzie takim dobrym tłem. Ja ostatnio oglądałam na jakimś kanale na YouTubie bardzo fajne realizacje właśnie jakiejś amerykańskiej blogerki, która zastosowała, zastosowała ciemno-butelkową zieleń i na niej powiesiła mnóstwo grafik, także prawie tej zieleni nie było widać, ale ona, ale ona spowodowała, że była właśnie taka piękna baza pod całą kompozycję zdjęć i cała ściana była w grafikach. Tutaj troszeczkę jaśniejszy kolor granatowy, już taki bardzo mocno wpadający w niebieski. I chciałam Wam pokazać, że ten kolor dobrze wygląda też z kolorami żółtymi, czyli granat dobrze wygląda z żółtymi. W zależności od tego, jaki granat, możecie połączyć zarówno z cytrynowym żółtym, jak i takim słonecznym żółtym. I to będzie fajnie wyglądało, ale warto, żeby była baza jasna. Tutaj mamy bazę w bieli i ta biel bardzo ładnie nam odbija. Granatowy pięknie wygląda też z kolorami niebieskimi, kolorami takimi wypłowiałymi, szarości wpadające w niebieski, tutaj też to widać. I, i znowu żółty, zobaczcie, w salonie też bardzo fajnie będzie korelował z, z kolorem granatowym. Tutaj jest na zasadzie właśnie kontrastów, ten żółty jest kontrastowy do tego granatu i to wnętrze jest takie bardzo dynamiczne i żywe. W pokoju dzieci jak najbardziej, słuchajcie, możecie zastosować. Możecie połączyć z niebieskim, z bielą, z szarością. Meble mogą być białe, meble mogą, słuchajcie, być granatowe. Z tego co pamiętam, chyba te są z Ikei. Także w zależności, czy macie miłośników Gwiezdnych Wojen, czy macie miłośników kosmosu, jak najbardziej ten kolor granatowy się tutaj odnajdzie. Będzie fajnie wyglądał z bielą, z szarością, z czernią. W tych pokojach dla, na przykład dla chłopaków, dla dziewczyn możecie zastosować granat na przykład z różem albo z innymi kolorami, w zależności od tego, jakie macie Jakie macie preferencje. I sypialnia. Sypialnia w cie-, z ciemnym ok-, akcentem, yy, właśnie w granacie. Na, to jest sypialnia na poddaszu. I mamy ścianę za łóżkiem i część skośną sufitu pomalowaną na ciemny kolor, która ładnie wydziela nam tą przestrzeń. Bardzo dynamiczna przez to jest ta przestrzeń, bardzo fajnie to wygląda. Mamy poduszki też w granacie i, yy, narzutę w granacie, taką dwukolorową, biało-granatową i meble w kolorze czarnym. Do tego możecie dodać właśnie na przykład granatowe zdjęcia, grafiki, przeszklenia na przykład do szafy, przeszklenia do innego pomieszczenia, jakieś drzwi szklane na przykład, y, z czarnymi szprosami, z przeźroczystym, y, szkłem i różnego rodzaju cienkie ramki. Y, tutaj mamy konsole właśnie metalowe, ym, metalowe elementy, które są malowane na czarny kolor proszkowy. Będzie ładnie też z granatem wyglądał, tapicerowane fotele, krzesła, żaluzje czarne. Zobaczcie, to wszystko ze sobą, e, bardzo ładnie współgra, więc naprawdę granatowy daje olbrzymie, olbrzymie możliwości i zachęcam do tego, żebyście się nim pobawili. Jeżeli boicie się koloru granatowego na większych płaszczyznach, możecie zastosować go w pojedynczych meblach, w dodatkach, e, we frontach meblowych. E, chyba nawet IKEA ma już ileś kolekcji, gdzie właśnie te meble mają fronty w kolorze granatowym i bardzo, e, łatwo, szybko je na przykład później można wymienić. Mam nadzieję, że te inspiracje Wam się spodobały. Zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli również do odcinka, gdzie pokazuję, e, więcej inspiracji, czyli to jest odcinek Panton dwa tysiące dwadzieścia. A teraz odpiszę, w-, zobaczę na, na Wasze komentarze i postaram się odpowiedzieć na pytania, jeżeli oczywiście, e, są. <clears throat> Kiedy nie warto stosować granatu i z jakimi kolorami lepiej nie łączyć? Mm, tu pokazałam bardzo dużo kolorów połączonych. Tak naprawdę prawie do każdego koloru możesz połączyć. Ja nie łączyłam granatu z, pom- z pomarańczą, ale wydaje mi się, że taka słoneczna pomarańcz też mogłaby być dobra. Z zielenią też świetnie wygląda. Nie pokazywałam Wam zestawienia z fioletem, ale granat z fioletem i z różem, taki, taka chłodna gama w stronę właśnie różu też bardzo dobrze będzie wyglądała. Więc tak naprawdę bardzo dużo kolorów. I jeszcze granatowy świetnie współgra z brązowym. Tutaj nie miałam takich aranżacji, ale jak macie brąz ciepły, taki czekoladowy, albo nawet chłodniejszy i w podłodze, i w tapicerce, i w meblach, to też będzie bardzo fajnie to wyglądało. <clears throat> Coś mi dzisiaj, coś mi dzisiaj chrypa dopadła. Także prawie chyba z każdym kolorem. No, nie lubię może granatu z trawiastą zielenią. Tak sobie tutaj muszę przejrzeć. Może wezmę sobie kolory z N C S a. Jakie tutaj kolory bym nie połączyła. No prawie, słuchajcie, z każdym kolorem można to.
Niektóre odcienie czerwieni bym na przykład też nie połączyła, ale to, bym, to by trzeba było, bym musiała konkretne jak gdyby odcienie podać. A tak to prawie, prawie z każdym kolorem, oczywiście w odpowiednich, w odpowiednich proporcjach. Napiszę bardzo ciekawe inspiracje, cieszę się. Zajrzę jeszcze do Was na YouTubie, bo nie wiem, czy mi się w ogóle te komentarze pokazują. Cześć Agata, cześć Angelika, cześć Natalia. Cześć, o jaki temat na czasie? Planuję mieszkanie z dodatkiem granatu. Myślę, żeby zaszaleć z tapetą w granat, z granatowymi kwiatami na suficie w sypialni. Tak, jest już taki trend, że właśnie tapety pojawiają się na sufitach, nawet takie intensywne. No wszystko zależy od tego, co się będzie dalej działo, ale może być to ciekawe. Nie wiem, czy to jest ponadczasowe, chyba nie. Nie wiem, na, po jakim czasie Ci się znudzi, ale to na pewno jest coś ciekawego i coś się będzie działo, a ja lubię, jak się dzieje, ja lubię, jak nie jest nudno i nie jest sztampowo, także trzymam kciuki, Agata. Możesz tutaj na YouTubie wysłać link, jaką ta, jaka tapeta Ci się podoba. Czy może być granatowa kuchnia, a w salonie butelkowa zieleń? Tak, granatowy z zielonym możesz połączyć. Wszystko zależy, gdzie ta zieleń butelkowa będzie, w jakich proporcjach i jak będziesz łączyła to. Czy, czy w tej kuchni, nie wiem, będzie jakiś drobny element, czy kuchnia jest otwarta na salon i tam będzie butelkowa zieleń na przykład z sofą, czyli takie ciemne kolory będziesz chciała, Angelika, połączyć. To, to po prostu możesz to zrobić, tylko musisz um, złapać odpowiednie proporcje. I pytanie, czy cała kuchnia będzie granatowa, jaki będzie blat w kuchni i co będzie pomiędzy szafkami dolnymi a górnymi, bo to też jest istotne, i jaką będziesz miała podłogę. A sofy, Natalia się pyta, do sofy granatowej i niskiej zabudowy z frontami granatowymi. Jaki kolor zasłon najlepiej? Szary, jasny, ciemny. Wiesz co, jeżeli, jeżeli masz bardzo jasne wnętrze, to możesz nawet jakiś ciemniejszy szary zastosować z jakimś drobnym wzorem, ale jasny też będzie fajny, no bo będzie ładnie odbijał. Może być nawet kolor, zasłony mogą być szare na przykład z jakąś nitką delikatnie wypłowiały niebieski albo nawet granat, jakiś delikatny wzór. To nie muszą być gładkie tkaniny, także jak najbardziej, Natalia, możesz coś takiego zastosować. Mhm. Zajrzę teraz jeszcze do Was tutaj. Irena pisze super, Bernadetta lepiej. Aha, że już lepiej działa. Mhm, okej. Okay. Tak jak mówię, zachęcam Was do tego, żeby sobie zobaczyć odcinek poprzedni, to był chyba pięćdziesiąty piąty. On jest na YouTubie podlinkowany, na Facebooku też go podlinkuję, żebyście mogli zobaczyć.
<clears throat> Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zachęcam do tego, żebyście sobie zajrzeli na stronę atoato kropka p l do sekcji blog, bo tam jest bardzo dużo ciekawych, y, informacji. Są tam też produkty do pobrania za darmo, czyli jest jakiś na przykład wzór, y, szablonu budżetu. Y, macie tutaj na YouTubie też podlinkowany, mm, kurs, darmowy kurs pięciodniowy urządzania wnętrz, przychodzi codziennie na maila, więc musicie też się zapisać. Y, Na Facebooku jest też bardzo dużo informacji, jest zamknięta grupa dla osób, które urządzają wnętrza. Jak wejdziecie na mój fanpage Atoato, Studio Projekt, Studio Atoato na Facebooku, to tam znajdziecie, y, moją grupę właśnie o urządzanie wnętrz, ym, a to mi się podoba, także zachęcam Was, żebyście sobie tam zerknęli. Tam też odpowiadam na Wasze, y, pytania i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.